Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym filmie. W sumie dzisiaj miałam już nic nie nagrywać, bo jest godzina prawie w pół do dwudziestej drugiej, ale ostatnio właśnie dostaję sporo pytań, kiedy w końcu rozstrzygnięcie konkursu, który się tutaj pojawił na Dzień Kobiet. Miał trwać tydzień, ale wiecie, jakoś tak się to przeciągnęło. Już Wam tłumaczyłam ze względu właśnie na pracę, na szkołę, później wiecie, święta. No jakoś tak się nie złożyło, no ale dzisiaj postanowiłam, że w końcu Wam e, zrobię rozstrzygnięcie tego konkursu i tutaj jeszcze e, na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że w kolejnym filmie pojawią się produkty. Mam fajną taką ala współpracę, może tutaj, można tak powiedzieć, e, z takimi rzeczami bardziej konkretnymi. Będą lokówki do włosów, falownice, innego typu sprzęty i myślę, że którymi z tych właśnie rzeczy się z Wami podzielę, ale to Wam wszystko powiem i pokażę w kolejnym filmie, a teraz nie przedłużajmy, szybko pokażę Wam, e, znaczy powiem Wam te trzy osoby, które wygrały na Instagramie, już dziewczynę oznaczyłam, chyba też już mi tam podała dane i bransoletkę tą tutaj, zaraz Wam pokażę jaką, o, tą wygrywa Wiktoria Raczkowska siedemdziesiąt pięć. I teraz tak, zestaw gwiazdka, zestaw gwiazdka to była taka bransoletka i taka celebrytka z gwiazdkami. To już mi się trochę tutaj po, wiecie, poplątało, ale potem to wszystko rozplączę, ładnie zapakuję do wysyłki. I tak, ten zestaw wygrała osoba o niku Maciej na YouTubie. Gratulacje. I ostatni zestaw, zestaw serduszko. Mamy tutaj tą bransoletkę z, ze serduszkiem. E, o, i kluczykiem do serduszka. Oraz również taką tutaj e, celebrytkę z serduszkami. Dokładnie w tą stronę, o tak. Ona się przedstawia, wygrywa Ewelina Lisowska. Bardzo serdecznie tym osobom gratuluję. No i dajcie znać, czy czekacie na kolejny konkurs. Ja mogę Wam je nawet robić w sumie co tydzień. Gorzej właśnie z chodzeniem na pocztę i wysyłką. Ale tak, jeśli chcecie, to piszcie śmiało. Tak jak mówiłam, mam sporo rzeczy i będę miała jeszcze więcej, z którymi, którymi chętnie się z Wami podzielę. A teraz tutaj przejdźmy do e, kolejnej sprawy, o którą też dostawałam sporo pytań, bo kto mnie tam obserwuje na Instagramie, na Facebooku, to widzicie, że ja tam jakieś robię szkolenia. Poprzednimi filmami wspominałam, że mam taką nową współ-, znaczy pracę online e, i szybko Wam tłumaczę, co to jest. I teraz Wam pokażę.
Kartonik. To jest ta tutaj firma. Czekajcie, czy ja wam to z dobrej strony pokazuję? Chyba tak. Z tej strony ten karton wam pokażę zaraz. O, <laughs> nie wygląda za ciekawie, bo mój kot był bardziej ciekawy niż ja, co w tym kartonie jest. No, bo ja wiedziałam. On nie, dlatego sobie sam sprawdził. No i to szybko wam powiem, na czym to polega. Jeśli ktoś ma więcej pytań, to piszcie do mnie śmiało. Macie mojego maila, macie mojego Facebooka pod spodem w opisie, macie też Instagram. Tam jestem znacznie częściej, praktycznie cały czas dostępna, więc jeśli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało. I tak, sklep, który ma w swojej ofercie perfumy, w zasadzie odpowiedniki tych wszystkich, wiecie, oryginalnych perfum. Czekajcie, no co ja wam tutaj mam? Wam tutaj pokażę mniej więcej moje perfumy. Tutaj mam jeden Yves Saint Laurent, tutaj drugi Black Opium. Co ja tutaj jeszcze mam? Mm, na przykład ten Versace Crystal Noir. W zasadzie mam nawet i dwa, bo to moje ulubione. Co tutaj jeszcze jest? Miss Dior, e, Olympea. No i to są, wiecie, oryginalne w znacznie wyższych cenach, a tutaj w tym właśnie sklepie macie odpowiedniki. Wszystkie pachną tak samo albo jeszcze bardziej, z tego względu, że wiecie, te wszystkie, które ja tutaj mam z Douglasa, one są zaperfumowane w piętnaście do osiemnastu procent, zależy od perfumu, a właśnie tutaj w tej firmie macie minimum dwadzieścia procent zaperfumowania, a niektóre nawet te Intense są zaperfumowane w trzydziestu procentach, więc znacznie dłużej się utrzymują niż te oryginały, a cena jest dużo, dużo, dużo niższa. Jeśli ktoś by był ciekawy, jak to wygląda, no to tak jak mówiłam, piszcie śmiało. E, oprócz perfumów mamy też kosmetyki, mamy też suplementy, jest też program fajny na odchudzanie, jeśli ktoś by chciał zrzucić parę kilo. Jest też fajna grupa na Facebooku, gdzie tam można zobaczyć sobie efekty, naprawdę ludzie tracą nawet po dwadzieścia kilo. E, co tu jeszcze jest? Bardzo fajna też chemia. No i kosmetyki. Ja Wam tutaj pokażę pokrótce, co ja tutaj mam w tym kartonie. Większość zamówień, które tam były właśnie dla moich tam znajomych, koleżanek, już mam rozdane. O, tutaj kolejne zapakowane. I tutaj mam właśnie te odpowiedniki oryginalnych perfum. Tutaj jest damski. I co ona, co ja tutaj jeszcze jej zapakowałam? Jakieś dwa męskie, które tak się przedstawiają. W ogóle jeszcze dwie kolejne paczki do mnie idą, więc kto jest ciekawy, to oczywiście mogę Wam dalej pokazywać. Lecimy z tym kartonem. Kolejny męski perfum. Z tego, co mi się wydaje, to jest Paco Rabanne Invictus, ten taki męski. W zasadzie bardzo go lubię. Co ja tutaj jeszcze mam? O właśnie, Olympea Intense dla mojej koleżanki, z którą właśnie niebawem się spotkam. Tutaj jest też ta sama Olympea, tyle że nie Intense, a z feromonami, więc wiecie, Jeśli ktoś jest tu singlem, chciałby zadziałać, żeby nim, im nie być, to takie feromony <laughs> mogą się Wam przydać. Co ja tutaj jeszcze mam? Aha, tutaj jest płyn, który sobie wzięłam do czyszczenia e, powierzchni metalowych. Tutaj właśnie jest narysowana lodówka. Ja ją wzięłam właśnie na, ze względu na ten taki, wiecie, wyświetlacz w piekarniku i e, na zlew. I jeszcze jeden miałam fajny produkt, nie wiem, czy on już jest rozpakowany. Nie, jest tutaj. E, to jest akurat płyn do e, czyszczenia ekranów. Fajnie sobie wyczyściłam laptopa, wygląda jak nowy. I wiecie, też do telewizora. I też właśnie chyba mi idzie, właśnie nie wiem, czy ja go zamówiłam, czy nie. Chociaż dzisiaj będę składać kolejne zamówienie. Płyn do powierzchni silnie zabrudzonych, naprawdę czyni cuda. Jeśli chcecie, to mogę Wam też robić jakieś tam testy na żywo. A i jedna ważna też informacja, mamy linię produktów do włosów, które specjalnie właśnie dla firmy F M zaprojektował pan Maniewski, które, kto ogląda Ostre Cięcie, no to pewnie go znacie. I tutaj jest jakiś męski energizing. I tutaj jeszcze mam swój taki zestaw mały. Właśnie wzięłam ten mniejszy zestaw ze, ze względu właśnie na mój wyjazd do Polski. I tutaj mamy nawilżający szampon yy, i taką tutaj maskę do włosów. O, z Maniewskiego. Powiem Wam, że już testowałam i naprawdę są megaśne. Tutaj w ogóle w gratisie do zamówienia dostałam jakiś peeling do rąk. Bardzo fajnie. W ogóle też gdzieś mam maseczkę, bo jedno zamówienie robiłam do Polski i w Polsce do polskiego zamówienia dostałam maseczkę, a tutaj w Niemczech dostałam właśnie ten oto peeling, więc bardzo fajnie. Tutaj skończył mi się um, zmywacz do paznokci, więc też wzięłam sobie taki właśnie z pompką. Gdzieś tutaj mam pusty, ale to sobie właśnie wykorzystam do tego cleanera z, z wiecie, do hybryd. E, Tutaj też kolejny produkt, który też już jest otwarty i to powiem Wam, że jest mega nieziemski, boski zapach. Jest to mydło do rąk, zapach mango peach. Miałam jeszcze jakiś tam inny, ale od razu wlałam ten do pojemników, bo naprawdę zapach mnie urzekł. Kolejna rzecz, co ja tutaj mam, nawet i nie wiem. O, primer? Primer? To ja go kupiłam? A myślałam, że nie. Chyba zamówiłam sobie kolejną. A nie, tam chyba zamówiłam bazę. Więc tak, mamy tutaj primer. Zaraz Wam pokażę. O, z S P F trzydzieści. Pokażesz ty się nam tutaj, czy nie? Jest.
O tak, e, ogólnie, tak, jeśli ktoś by się pytał, jak to jest możliwe, że perfumy są na przykład oryginały, tak samo pachną, a w zasadzie intensywniej niż te oryginalne, a są w znacznie niższych cenach, no to właśnie tu chodzi o to, że firma właśnie zaoszczędza, wiecie, na wynajmie pomieszczeń, bo to jest taka sprzedaż właśnie wysyłkowa, że sami sobie zamawiacie, no i głównie też na opakowaniach, bo zobaczcie, tutaj macie taką e, o, zwykłą buteleczkę tej Olympea, Olympea z feromonami. Przepięknie pachnie. Zaraz sobie tutaj ją dołożę do tych moich e, perfum. Ładnie sobie poustawiam. Co ja tutaj jeszcze mam? A w ogóle tutaj mam kopertę i tutaj mam pełno próbek, bo będę pewnie też e, rozsyłać. Mam damskie i męskie, więc próbeczki. Tutaj jest opakowanie od tuszu do rzęs. Samo opakowanie, bo tusz już używam. Zaraz Wam go tutaj pokażę. O, też takie czarne opakowanie i pokażę Wam tutaj tą szczoteczkę, o ile uda Wam się ją zobaczyć. Ja go wzięłam ze względu na dolną linię rzęs, bo właśnie szukałam takiego tuszu z taką cienką, wiecie, szczoteczką, żeby się tutaj cała nie pomazać. Aczkolwiek teraz to już nie wyglądam o tej porze, bo to już czas do spania, a nie do nagrywania filmów. Tutaj mam właśnie tych próbek też takie, wiecie, te takie opakowania, żeby ładnie zapakować. I woreczki na zamówienia. Kolejna rzecz. Może Wam pokażę suplementy. Tutaj mam taką bardzo dużą, e, duże opakowanie i jest to witamina C. Chyba pół kilo z tego, co mi się tutaj wydaje. Tak, pół kilo i ja myślę, że ona to mi wystarczy na bardzo, bardzo długo, bo zobaczcie, to jest takie wielkie opakowanie. I chciałam Wam pokazać miarkę, ale mi się tutaj zakopała, ale jest tutaj, o, a miareczka jest taka malutka i tylko jedna taką właśnie miareczkę jeden mililitr stosujecie na dzień. Rozpuszczacie sobie w wodzie i gotowe. Witamina C gotowa do spożycia, więc jak sami widzicie, na pewno na bardzo długo mi to starczy. I mam tutaj kompleks witamin dla kobiet na dzień i na noc. W zasadzie w tym opakowaniu zostało mi tylko ten na noc, bo ten na dzień mam już tam w kuchni i sobie zawsze rano używam. E, tak, właśnie dzisiaj wieczorem muszę wziąć te na noc. I powiem Wam, że nie będę Wam mówić o tym, że one działają, a Wam pokażę. Zobaczcie, stosuję je chyba drugi czy trzeci tydzień i widzicie to? Zobaczcie moje odrosty, przecież one są na pół głowy. Dobrze, teraz w sobotę mam termin u fryzjerki i w końcu się tego pozbędę, bo jak to wygląda, taki czarny placek i moje włosy chyba nigdy Nigdy? No tak, już bardzo dawno nie były takie długie jak teraz. I w zasadzie nic innego nie zmieniałam, tylko stosuję te witaminy, więc e, z szczerym sumieniem mogę Wam powiedzieć, że one działają mega. Dobra, tam sobie to rzucę. I w zasadzie co ja tutaj mam? A, zapomniałam też Wam powiedzieć, że do każdego Waszego ulubionego zapachu macie możliwość zakupienia takiej zawieszki do szafy, albo wiecie, do tych takich e, patyczków, e, które możecie sobie na przykład postawić w pokoju. Ja też sobie zamówiłam z mojej Olimpy tą zawieszkę do szafy, zaraz sobie ją tam dam, a patyczki jak przyjdą, to tutaj ładnie z perfumami sobie je ustawię i będę miała piękny zapach w mojej sypialni. Dlatego, wiecie, fajnie mieć taki komplet. Możecie też sobie też, e, możecie też sobie żel do pod prysznic wybrać właśnie w waszym ulubionym zapachu, więc opcja naprawdę całkiem spoko. I w zasadzie mam tutaj jeszcze dwie ostatnie rzeczy i jak pokazałam je koleżankom w pracy, to już idzie do mnie chyba kolejne takie trzy zestawy i jest to kawa. I to jest, wiecie, taka czarna, normalna kawa sypana, mielona, ale opcja metabolizm. I co jest w tym wszystkim najlepsze, to zobaczcie, nie wiem, czy wy to tutaj zobaczycie, czy mi się to sfokusuje, ale ile tutaj jest dodanych witamin, więc wiecie, to nie jest taka kawa, która wam wypłukuje te wszystkie, te wszystkie mikroelementy i witaminy, ale właśnie wam ich dostarcza. Może wam tutaj zbliżę, może coś tu się pokażę. O, widzicie? Macie. I tutaj dalej. I tutaj szybko wam powiem, jest chrom, cynk, ryboflawina, niacyna, biotyna. O, biotyna to też może od tego mi włosy tak rosną. Mm, tiamina. Także całkiem spoko. I bardzo, o, jak ładnie pachnie. Bardzo też dobra jest w smaku. A tutaj wzięłam coś, czego jeszcze nigdy nie miałam i powiem wam, że też bardzo fajna. Jest to niebieska herbatka. I jest to herbata oolong z dodatkiem czarnej porzeczki. I wiecie, że jak ją wsypiecie, bo to jest taka typowo liściasta herbatka, więc ja sobie ją robię w zaparzaczu, a w środku w niej jest pełno takich, wiecie, kuleczek właśnie czarnej porzeczki, więc przy okazji można się najeść. No i dobra, to by było na tyle z tego mojego dzisiejszego zamówienia. Dzisiaj widziałam, że idzie, chyba dzisiaj właśnie mi kurier wysłał um, maila, że kolejna paczka już do mnie idzie, więc jeśli chcecie, to mogę Wam pokazać te też kolejne zamówienia, bo tam też są całkiem, całkiem, całkiem inne fajne produkty, więc tak, jeśli macie ochotę, to dajcie znać. I tutaj jeszcze właśnie a propos możliwości zarabiania, mi się udało, wiecie, już w pierwszym miesiącu parę stówek zarobić, bo tutaj tak, opcje zarabiania są dwie. Albo właśnie zarabiacie produkty tam dla siebie i z nich zawsze Wam idą jakieś, i z nich Wam się liczą punkty i potem te punkty możecie sobie wybrać Wiecie, odjąć od kolejnego zamówienia, albo jeśli macie działalność gospodarczą, to możecie sobie te pieniążki wypłacić, albo też zamawiacie produkty dla kogoś, no i wtedy zarabiacie na przykład z marży. No i tutaj przykładowo macie, nie wiem, perfumy, które kosztują, nie wiem, trzydzieści złotych, wy za nie płacicie dwadzieścia, dyszka jest wasza, no i tak na każdym produkcie. No a trzecia opcja to jest budowanie własnego zespołu, czyli na przykład pod sobą macie na przykład, nie wiem, siostrę, kuzynkę, koleżankę, no i one też robią zamówienia i wy z ich zamówień również dostajecie punkty i, i tym sposobem na przykład macie swoich wypracowanych, załóżmy trzysta punktów, one wam zrobią po trzysta i tym sposobem macie ponad tysiąc punktów i jesteście już tam wysoko w hierarchii, dużo więcej pieniążków zarabiacie, więc tak to się mniej więcej przedstawia. Oczywiście to jest wszystko tak w skrócie, jeśli chcecie więcej informacji, no to piszcie do mnie śmiało, macie tam mojego maila pod spodem, macie Facebooka, macie Instagrama, tam mnie znajdziecie, praktycznie jestem tam cały czas na bieżąco, nawet w pracy, więc kto ma jakieś pytania, no to zapraszam śmiało, mogę też więcej na ten temat opowiedzieć. No, a teraz ja już chyba się będę żegnać, zaraz dwudziesta druga, muszę to wszystko pochować. No i czas do spania, więc co kochani, to było na tyle, ja się z wami żegnam. Jeszcze raz gratuluję osobom, którym udało się wygrać. Dajcie znać, czy chcecie ze mną właśnie współpracować w firmie, czy chcecie kolejne konkursy, a ja wam teraz życzę miłej nocki, do zobaczenia w kolejnym filmie, buziaki, pa pa!